Nagrywaj. Aha, czyli nie teraz.
Jest tak, że ktoś mnie odcisza, a tutaj wiesz.
Spoko, dobra. No dobra, to masz dwadzieścia minut na, na wypowiedź. Podzielisz się z nami doświadczeniem, siłą, nadzieją na temat wybranego przez siebie fragmentu z Wielkiej Księgi. Także zapraszam.
Bym cię poprosiła o to, żebyś mi kontrolowała czas, dobra?
Dobra, okej. Tam się pewnie wyświetli też tablica, także spoko.
Mam na imię Małgorzata. A, okej, dobra, bo mam gdzieś bardzo dużo stresu i lęku.
No.
Mam na imię Małgorzata, jestem alkoholiczką. Dzięki wam, dziewczyny, za zaproszenie. Wczoraj gdzieś uciesz- ucieszyłam się, nie? A dzisiaj, dzisiaj po prostu tak już kombinowałam, co by tu zrobić, żeby nie dać spikierki, nie? Dobra, podzielę się takim fragmentem, <clears throat> bo to też jest mój taki stan teraz ducha. Samolubstwo, skupianie się na sobie to jest, jak sądzimy, źródło naszych kłopotów. Kierowani przez strach, przybierający setki odmian, samooszukiwanie się, egoizm i użalanie nad sobą, nadeptujemy naszym współbraciom na odcisk, a oni biorą odwet. Czasami nas krzywdzą pozornie niesprowokowani, ale niezmiennie odkrywamy, że kiedyś w przeszłości to my podjęliśmy opartą na własnym ja decyzję, która spowodowała, że <clears throat> później znaleźliśmy się w raniącej nas sytuacji. Zatem uważamy, że to my stwarzamy nasze problemy. W zasadzie biorą się one z nas samych. Alkoholik jest ekstremalnym przykładem szalejącej samowoli, choć zwykle on tak nie myśli. A więc my, alkoholicy, musimy przede wszystkim wyzbyć się tego samolubstwa. Musimy, albo nas ono zabije. Bóg sprawia, że staje się to możliwe. Jakże często wydaje się, że nie ma sposobu, by całkowicie pozbyć się własnego ja bez jego pomocy. Wielu z nas miało w sobie dostatecznie dużo zasad moralnych, zasad moralnych i przekonań filozoficznych, ale mimo że bardzo chcieliśmy, nie potrafiliśmy według nich żyć. Nie byliśmy w stanie ograniczyć naszego skupienia się na sobie ani przez samo myślenie życzeniowe, ani przez próby oparcia się na naszej własnej sile. Musieliśmy otrzymać pomoc Boga. Oto jak należy do tego podejść. Przede wszystkim musieliśmy przestać grać rolę Boga. To nie działało. Następnie zdecydowaliśmy się, że od tej chwili w tym dramacie życia Bóg będzie reżyserem, jest szefem, my zaś jego podwładnymi, jest ojcem, a my jego dziećmi. Większość dobrych pomysłów charakteryzuje się prostotą. Dobra, na tym skończę. Wiecie, dlaczego przeczytałam ten fragment? Bo po prostu wczoraj, jak się dowiedziałam, totalnie nie umiem uznać bezsilności, po prostu totalnie. Jestem na takiej wkurwie od wczoraj, ale to na szaleństwie. Jak się dowiedziałam, podjechałam pod syna pod szkołę. Ja dostaję es em es a, że mój syn jest na kwarantannie, nie?
<sighs> Co się okazało? Przyjechałam do domu, wyszłam z psem i na łąkach, jak zadzwoniłam do sanepidu, połączyłam się z gościem, to po prostu go tak objechałam, ale wywaliłam mu wszystko po prostu, nie? Może nie, y, nie bluźniłam, ale to było moje szaleństwo, nie? Na trzeźwo. I, i, i dobrze, że tam w tych polach nikogo nie było, bo by powiedział, że idzie jakaś pierdolnięta, nie? Sorry za bluźnierstwo, ale gdzieś te emocje we mnie siedzą, mimo że dzisiaj byłam na tych kolanach, nie wiem, dziewięć razy, wstaję z kolan i jest znowu to samo, nie? Ja nie mogę tego, ja nie chcę tego puścić po prostu, nie? I się tym tak nakręciłam, bo y, oczywiście y, no, siedzę i się wkręcam w te y, tematy te polityczne, te tematy covidowe, y, na Facebooku piszę różne opinie, jadę ludzi i to jest właśnie obraz mojej choroby, nie? I co z tego, że ja się modlę, jak ja nie umiem puścić, nie? No i ten pan powiedział, ale ja dla pani jestem bardzo grzeczny, a ja mówię, a ja dla pana nie będę. Z jakiej racji mój syn ma kwarantannę, nie? dwudziestego pierwszego miał kontakt. No to mówię dwudziestego pierwszego, a pan dzwoni do mnie wczoraj. No i ja się, słuchajcie, z tym nie mogę zgodzić. To mówię, pięć dni chodził i zarażał. I, i dopiero jak się mój syn przyznał, bo on się gdzieś tym też denerwuje, mój Kacper jest dzieckiem autystycznym, on też nie umie tak tego opowiedzieć. Powiedział, że pani pielęgniarka, ponieważ się sprzeciwił, że nie będzie sobie dawał mierzyć temperatury, wzięła jego dane i podała do sanepidu. No to druga myśl, żeby się na tej pani zemścić. Nie? I mam to w planach. I kompletna samowola, nie? I po prostu nie umiem tego oddać. Nie godzę się z tym, nie radzę sobie z tym. No bo już oczywiście z adwokatem gdzieś tu pisałam, no bo z jakiej racji pani podaje do sanepidu, jest RODO, dane moje i mój telefon, nie? I to, nie mo- i to mi tak siedzi, słuchajcie, w głowie, że to jest takie szaleństwo na trzeźwo, że ja tego po prostu nie mogę ogarnąć. I dzisiaj prowadząc meeting poranek, bo wczoraj już byłam na meetingu, no gdzieś przegadałam oczywiście, jak to ja, musiałam to też wywalić, no i gdzieś przyjechałam spokojna, pomodliłam się, gdzieś to ta, ta burza we mnie tam ustała, nie? Dzisiaj prowadzę poranek, policja dzwoni. Słuchajcie, dobrze, że ja ten poranek prowadziłam, yy, bo yy, ja przeważnie takie zachowanie miałam, jak się nachlałam, ja byłam wtedy odważna, nie? A tu teraz na trzeźwo, bo ja dalej tego jeszcze nie puściłam. I ten poranek tak naprawdę mnie uratował i, i, i ta ich godzina ich przyjazdu, nie? Ale znowu się ci nakręciłam tą policją, że ja im pokażę, nie? I to jest właśnie, pokazuje mi, jak po prostu pierwszy, drugi krok, trzeci tak naprawdę leży, nie? Ja chcę po swojemu.
Mi się, mi się wydaje, że ja tak naprawdę powierzam się Bogu, a gówno się powierzam. No bo ja bym chciała, nie? Bo ja wiem, że jak jest fajnie, jak jest fajnie po prostu, nie? I jak, jak mi się wszystko układa, to wtedy mówię, o Boże, Ty działasz, nie? Tylko jak Bóg mi pokazuje inne sytuacje, no to wczoraj też yy, powiedziałam do Boga różne bardzo brzydkie rzeczy, nie? I tak naprawdę sobie zadałam pytanie, po, po co ja, po co ja to, jak to mi nic nie pomaga? Ani program mi nie pomaga, ani nic mi nie pomaga, to po co ja mam na tych kolanach, Boże, tu być? A Ty gdzie jesteś, nie? I, i właśnie to jest, wystarczyło te dwa dni, słuchajcie, nie? Żebym ja na trzeźwo zobaczyła siebie, jakie jest moje zachowanie, jak ja totalnie trzymam kierownicę. To tak jak jest y, y, pies na łańcuchu i, i, i ja będę do, tej, do niego podchodzić, wiedząc, że on mnie za chwilę ugryzie, nie? Bo ja nie, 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 nie uznaję tej bezsilności, że on mnie na przykład może ugryźć. Nie? Ja będę tam cały czas podchodzić do niego, nie? I po prostu jeszcze tutaj, nie wiem, jak pieprzę od rzeczy, po prostu ja mam bardzo dużo emocji, nie? Też to wy, wynika, że ja zawsze musiało być całe życie po mojemu, nie? A jak nie było po mojemu, to leciały telefony, rozwalane były non-stop. Potem była obsesja kupowania drogich gadżetów, gdzie ostatnio też mam bardzo dużą ratę, bo się kiedyś nabrało tych telefonów, raty spłacam, telefonów nie ma. Ostatnio jeszcze sobie dołożyłam, bo moje chcieństwa się pokazały. Ostatnio sobie dołożyłam, kupiłam sobie drogi tablet, nie? I rata jeszcze się zwiększyła, gdzie tak naprawdę to wszystko y, y, idzie na opłaty, a na życie brak, nie? I to było w październiku teraz, jak zrobiłam. Dokupiłam sobie kolejny gadżecik, bo stwierdziłam, że jak ja nie piję, to, no to żebym miała do prowadzenia meetingów, nie? I to, i to, słuchajcie, mi pokazuje, jaka jest zryta moja głowa, nie? Jaka, jak ja sobie totalnie po prostu, tak mi się wydaje, no, wydawało, że ja po prostu puszczam to, a gówno puszczam, nie? Ja gram, ja się bawię w Boga, nie? Po prostu. Jak On mi nie pomaga, to ja będę tym Bogiem, no, prosto.
Użalanie się nad sobą, skupianie. To jest właśnie to, co jest, to, co się teraz ze mną dzieje. Chęć zemsty. Bo sobie zaplanowałam, że po feriach do tej pani pójdę i ja jej pokażę, jak ona, kim ona jest i dlaczego ona krzywdzi moje dziecko, nie? I wywyłam się dzisiaj i, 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 i po prostu z psem szłam i modlitwa. Tylko co z tego? Ja ją mówię, a za chwilę znowu to szaleństwo w tym mówię, nie? Ja się zatrzymuję, tylko co z tego, jak za chwilę jest to samo. I właśnie jest to przykład tej szalejącej samowoli, która właśnie jest we mnie. Nie? Ostatnio też miałam takie trzy tygodnie. Mało brakowało, żebym poszła się też nachlać, nie? Mało brakowało. Ja odbierałam telefony chyba dlatego, żeby już ostatkiem sił własną dupę uratować, nie? Ale ja nie byłam życzliwa i kochająca dla wszystkich. Nie, nie, ja to po prostu zrobiłam, bo, bo żeby gdzieś tam siebie y, uratować w ostatniej sekundzie, nie? I, i tak naprawdę y, dzisiaj też właśnie moje myśli krążyły, że ja już doszukiwałam się w wiel- wielkiej księdze, że dla mnie fragmentu nie ma do przeczytania, nie? Bo to już nie jest dla mnie książka. I, i, i też się w tym zatrzymać nie mogłam, nie? I mówię, włączę się i powiem, że po prostu ja nie wiem. Ja nie wiem, co ja mam przeczytać. To tak naprawdę mi dzisiaj nic nie pasuje. Gdzieś byłam niesympatyczna dla syna dzisiaj. Gdzieś byłam niesympatyczna dla mojej mamy. <clears throat> Ja jestem reżyserem tego przedstawienia teraz, nie? I widocznie y, mam tak jak ostatnio, że mnie musi tak dopierdzielić do ściany, bo jeszcze to, co dzisiaj jest, to chyba za mało. Ja muszę jeszcze się poużalać, jeszcze się powyginać, jeszcze fikołków porobić, żeby po prostu y, uznać, y, uznać tą bezsilność, a przede wszystkim też jest brak pokory, nie? Jakby była pokora, to ja bym się tak nie nakręciła do tego stanu, jaki mam. No ale po co mi pokora, jak Gosia woli po swojemu, nie?
I to też nie bez przyczyny ostatnio bardzo długo nie miałam, był jakiś sen alkoholowy, nie pamiętam go bardzo, ale wiem, że się po prostu przebudziłam taka mokra i to już gdzieś się działo, bo to nie stało się też i wczoraj, tylko gdzieś, gdzieś to już wczoraj to było takie dołożenie, nie, tej mojej bezsilności, że ja chcę po swojemu. Ja już teraz jak mam sen alkoholowy, to nie wstaję w panice, nie? No przecież nie będzie mi się mleko śniło. Po prostu był sen alkoholowy i tyle, ale to już może jakieś były, nie, nie, nie chcę mówić, no gdzieś miałam go, nie? Wiem, że tylko w nocy wstałam po prostu przebrać piżamę, bo byłam tak mokra, jakby mnie ktoś wodą oblał. Jestem po prostu totalnie w czarnej dupie takiej, że, że tak się obwiniam też, no ale przecież to tłumaczę, ale ty masz prawo mieć, Gośka, taki dzień. No przecież nie będziesz miała ciągle luk- luksusowego dnia, bo jak będziesz miała ciągle luksusowe dni, no to by było za fajnie, nie? Bo ja bym chciała, żeby było ciągle fajnie, ja bym chciała się nie walić w siebie, bo ja też byłam taką osobą, że ciągle gdzieś, gdzieś się też, tak mi się wydaje, że się też za dużo obwiniam, nie? I potem w siebie walę to. I to też nie umiem odpuścić, nie? Że ja mam prawo mieć do złego dnia, że ja mam prawo coś spieprzyć. I dzisiaj na przykład były telefony, nie? Ja w tym takim użalaniu się i skupianiu na sobie, ja dostawałam co chwilę telefon, nie? I ja ten telefon odbierałam. Bo tak naprawdę te telefony od was dziewczyny to mi uratowały dupę, nie? Jak ja bym nie, nie odebrała i sobie siedziała, no to bym mogła następną historię wymyśleć. No po swojemu, no to bym poszła sobie po browara, po swojemu, nie? Pełno egoizmu we mnie tak samo, nie? Tutaj jeszcze był taki fragment, bo przeoczyłam właśnie to, co czytałam. Musieliśmy bez lęku zmierzyć się z propozycją, że Bóg jest wszystkim albo niczym. Bóg albo istnieje, albo nie. Jaki był nasz wybór? Kurde, nie? On dla mnie istnieje, jak jest fajnie. A jak jest niefajnie, to dla mnie nie istnieje, nie? Fajnie, to rozumiem pod pojęciem fajnie. No tak jak ja chcę, no. I wtedy najlepiej się w tym czuję. Brakło mi dziewczyny po prostu słów, bo <clears throat> może na tym zakończę, bo, bo naprawdę nie wiem, co już mam powiedzieć. Dzięki.